Gdy jesteśmy oboje w zasięgu swoich ciosów, wtedy tak naprawdę zaczyna się zabawa. Omówimy sobie podstawowe ciosy sierpowe. Cios sierpowy jest najlepiej wyprowadzony, gdy idzie od stopy, poprzez biodra, poprzez barki i zostaje, że tak powiem, siła wyrzucona na bok. Wtedy możemy spokojnie wyprowadzić drugi cios z drugiej strony. Na spokojnie rozłożymy sobie ten ruch na czynniki pierwsze. Zaczynamy od nogi, skręcając ją lekko w bok. Następnie biodro podąża za nogą, za stopą, skręcając się lekko w bok, przy czym wysuwamy automatycznie obręcz biodrową. Stąd, jakbyśmy naciągali łuk do maksymalnej rozpiętości, stąd wyprowadzamy cios sierpowy, zakrywając się tutaj prawą ręką oraz tu zakrywając swoją brodę barkiem oraz ręką. Ewentualne ciosy mogą spaść na czoło. Gdy wykonamy taki ruch, jesteśmy przygotowani od razu do ciosu na drugą stronę. Biodra są automatycznie zwrócone na zewnątrz, skręcone i pozwala nam to odpowiedzieć od razu drugą stroną. Bum. Przyspieszając, wysuwam obręcz barkową, wypuszczam dwa ciosy. Jeszcze raz, hop, raz, bum.